Zobaczymy.
Siemanko, jestem XJoke, sorki, mam orzeszki w gębie.
To na spokojnie, po kolei.
Witam w kolejnym odcinku sobie zagrajmy w Elden Ring. Ze mną jest Mosu Ninja. Pomachaj szybko.
I nie przywitam się w ten sposób.
<laughs> Czemu?
Z pełną buzią się nie mówi.
<laughs> Zaskoczyli mnie, no. Dobra.
Zanim on zlokalizuje, no to trochę minie czasu.
O, chyba go widzę, jest na dole. Tam biega. Dobra. Raz jeszcze. Na spokojnie. <laughs> Teraz bez pełnej buzi. Siemanko, jestem XJoke i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Elden Ring. Towarzyszy mi Mosu Ninja.
Siema.
Teraz oficjalnie grzecznie. <clears throat> Jesteśmy w czasie ataku, jesteśmy gdzieś na mm, daszkach Sally, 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 Miasta Magii. No i nasz przeciwnik gdzieś nas tam szuka, po prostu biega sobie na dole. N P C nas zauważył, a my idziemy po prostu przed siebie odblokować bramy. O, jest, biegnie za nami.
Szybko się znalazł tutaj.
O, chyba... Ee.
Chodź tu. Dobra, to leć do...
Co mam, miałem, miałem zabawa? Wow!
Tak. Od krwawienia. Jeszcze maga.
Tak. Plecy. Mam. Maga, okej, dobra. O! Co za czar. Tego jeszcze chyba nie znam.
Czy to jest endgame'owy gracz?
Ło, co? Cholera jasna! Akurat nie zapomniałem, że ci magowie czasami znikają i kurde miałem zmieniony fokus. Cholera by go. Ah. Mhm.
Szkoda, szkoda, że nie mo- szkoda, że nie możemy się rozdzielić, bo nie mogę aktywować.
Hmm? Chwila, chwila. O. Ja sobie odzyskałem. Hmm. Runa. Czyli gdzie to jest też?
No to jest.
Mhm.
Dobra, to idziemy znowu na główne schody, wskakujemy na gałązkę.
Czyli powtarzamy po prostu ten
Tak, a teraz idziemy
run. Dobra.
do drugiej wieży, nie?
Mhm.
Tak, tutaj koleś na koniu wlatuje.
Hmm.
I, sp- i spadł.
Aha.
Tak, przeskocz. Już i tak wracam do życia.
No, zdarza się, dobra. To tu. Czekaj, gdzie to my byliśmy? W której... O, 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 o. O, spadł mi. O, też spadam.
No dobra, to czekam na ciebie przy tym. W złotym drzewku.
Spoko. Nara, nara. Przy złotym drzewu powiadasz, tak? O. Okej.
Co, odblokowałeś ją?
No.
No,
Hop. Uuu, dobra. Hop. Ale...
no jeśli zeskoczysz, no to od początku musimy lecieć, nie? No ale chyba i tak Musimy lecieć od początku.
Kostur straty. Yeah. O, o. To czemu mi atak się nie wyprowadził? Kliknąłem. O, kamienny klucz. O, kurde. No dobra, to raz jeszcze hop, hop. No. <laughs> No nie! O, podejście trzecie, kso! Tylko sobie zabiję tego maga, bo już mnie wkurza. No dobra. Raz jeszcze. Hop, hop, hop. Ech. A ludzie całą grę przechodzą w y, czasie, kiedy ja próbowałem wykonać ten skok. Jedną trasę. Okej, na glitchach, ale da radę, bo nowy rekord to chyba minuta z hakiem lekkim.
No.
Ale to już jest moim zdaniem gruba przesada. Minuta.
No też, też nie wiadomo, nie wiadomo, czy nie używał żadnych exploitów, nie?
No właśnie używał. Przecież exploity tutaj są używane na morgi, na tych speedrunach.
Ale nie aż tak.
O, nocna kometa, okej.
Dobra, jak jesteśmy tu blisko, no to chyba tu jeszcze był.
No tak. Gościu tak naprawdę sam nie wie, co się stało w momencie, kiedy przyszedł w minutę. O, talizman niebieskiego smoka. Jak czytałem, to materiał był zablokowany w momencie, kiedy już widziałem ten artykuł. Już był albo prywatny, albo coś tam. No i sam twórca nie wiedział, co się dokładnie stało, a napisy końcowe dostał po właśnie minucie z hakiem, nie?
Najlepszy jak ten, co nadal ma rekord ten świata, e, poniżej siedmiu minut. Co bije własne rekordy, mówi, że nie wie, w jaki sposób on to zabija tego ostatniego bossa,
No.
a pokazuje mu się napis końcowy. On tego nie rozumie.
No i tutaj to jest chyba ten sam gościu, który właśnie to zrobił w minutę, czy to inny był?
Nie? Inny.
A. O, nasycony y, miecz, dobra. Hmm. No to też właśnie słyszałem. Tam to nawet nie... Przy tym rekordzie, e, w... gdzie było to siedem minut, to właśnie też gościu nie wiedział, a minuta to tym bardziej właśnie y, ktoś nie wiedział, co się dzieje, bo on tak jakby nasyła drugiego bossa na ostatniego, czy coś takiego?
Jo, coś w tym stylu jest. Dobra. Brama otwarta.
So let's hell get do it. Dobra. E, chyba wszystkie znaki, znaczniki mogę usunąć.
Nie, jeszcze jeden jest.
Kurde, który był tutaj chyba. Jeden. Czekaj. Nie. Tutaj było. Kurde. Ale chyba wiem, gdzie on był. No, był tutaj właśnie. No, no, no. Myślałem, że ten to była główna brama. A. A, tutaj, okej. No to czas przekroczyć mgłę. A za nią? A, noksjańska szermierka i zakonnik. Aha. Ha.
No, fajne, fajne H P ci zostało.
<laughs> Dynamiczny miecz Noxów. Fajne, fajne. Bo chciałem na chama ją rozwalić bez używania właśnie fiolek.
O! Eee, błyskamienny kostur Lusata? He? Eee, I co? I spotykamy się przed wejściem, nie? Do tamtego miejsca. Znaczy do, przed tą główną bramą.
Nie, przy tamtej łasce, co odblokować za tą główną bramą.
No, no właśnie, w, sel w Seleńskim zaułku.
Tak.
Dobra, no to wiadomo, widzimy się na miejscu. Dobra, to lecimy chyba na tę górę. Ej, a co to za dziwna ska... Aha, to nie jest skała, to jest czacha.
Która?
Jakaś... No ta biała skała tutaj, o, jak się cofniesz. Tylko że coś do nas strzela. O, to białe naprzeciwko, to, to jest jedna wielka skała, skała w kształcie czacha, albo czacha. Z oczodołami.
Też czacha.
Ha?
Też czaszka.
No, właśnie mówię, czacha.
Czaszka.
Aha.
Jest.
Triwezur. Co jest?
Three versus me.
A, Trivers... No, okej. Okay. A, trzech, trzech kontra ja. Czyli co, taki dobry? Że z trzema będzie walczył? Trzech jest w stanie pokonać? Man, to nie jest ten sam, co był wcześniej.
Nie.
Nie, to jest jakiś inny. Nie pamiętam, czy Triversus mi już nas atakował. O, jest. Tylko że tego kościotrupa nie dobiłem. Teraz go dobiłem. Kurde. Tego to się gościu nie spodziewał. Aj. No.
No i ładnie.
Poszło. Co, trzech kontra ty? Wystarczyło dwóch. <laughs> Wow. Co to było? Zaszalona kula.
Aha, aha, dzięki.
Wiedziałem, w którym momencie przyjść.
No ja właśnie myślałem, że to już kolejna kula, kurde, a tej... Hm. Nie, nie da się przerwać animacji ataku. Na pewno, niestety, nie. Dobra. Dobici. Większość za jednym zamachem. No. Okej. Gdzie jesteś? A tu. Chyba jakiś większy kolega był. No.
Actimalki za dzieciaka.
Co?
Biła Actimalki za dzieciaka.
A. <laughs> Ta. No ja tam widzę coś, czego nie chciałbym zobaczyć. Szkodniki. Mendoksy. Uspokój się. Leżeć. O, a co tam jest? Eee. Odłamek światła gwiazd.
Ale tutaj jest coś lepszego. Kościół... O. Choroby. A mam tutaj przedmiot uzdrawiający. O, a, a, a ktoś ty tutaj jest? Co jest, niewiasto? A to jesteś ty!
Who's there? Well, it matters not. If you are wise, you will leave immediately.
He?
My flesh writhes with scarlet rot.
Co się stało?
Odesłałem się, bo musi z nim pogadać.
It is a curse, not to be meddled with by man.
Czekaj. No, okej, muszę z nią pogadać, ale mogę z nią gadać.
Ale też będziesz musiał odświeżyć świat.
A, o to chodzi. Dobra, ja tutaj musiałem przerwać tymczasowo rozmowę, bo się do mnie szkodnik zbliżał jeszcze z nie wiadomo kąt.
If you are wise, you will leave immediately. My flesh writhes with scarlet rot.
Aha.
If you are wise, you will leave immediately.
Jeśli nie wierzysz stąd, to odejdź stąd.
My flesh writhes with scarlet rot.
Na moim ciele pojawiła się szkarłatna zgnilizna. Czyli co, odświeżyć świat teraz, tak? Zakładam.
Tak.
I jeszcze, i cały czas z nim gadać. Odświeżać, gadać, odświeżać, gadać, tak?
Tak. Uważaj na niego, bo on lubi czasem zaatakować.
No, na koniu go rozwaliłem, więc zobaczmy.
I have awaited your return.
Czekam na twój powrót, o.
The needle is repaired.
Naprawił... A, on naprawił igłę, dobra, czyli...
It will forestall the rotting sickness, I'm sure.
Dobra.
Will you give it to the girl, Millicent? I will reward you in kind.
Okej.
Millicent rests at the church atop the cliff beyond Sellia, the town yonder, tended to by the witless pests. A wretched fate, indeed. The poor girl.
Okej, czyli musiałem po prostu dać mu do naprawy tę igłę. Źle wtedy chyba przeczytałem, że on mi zostawia tę igłę, a on po prostu zostawia ją dla siebie. Dobra, w takim razie raz jeszcze, rozmowa.
If you are wise, you my flesh writhes.
Okej. O. Daj igłę z czystego złota.
You ask that I stab myself with the needle to quell the scarlet rot.
Go.
But how? <laughs> Never mind. I've decided I would rather trust you than simply continue to spoil from within. Would you mind averting your eyes for a moment?
Okej. Aha, musiałem odwrócić wzrok, żeby ta sobie wbiła tę igłę.
Well, that was easier than expected.
Hm.
But why do I feel so...
Wielokropek, dobra, czyli chyba muszę teraz ponownie odświeżyć świat. O! O, już wstała. Okej.
I hoped to see you again. My apologies for when last we met. I fainted before I could even thank you.
Okay. Hmm.
Everything is as you said. Since inserting the needle, the scarlet rot has ceased to writhe. Even the nightmares have abated. And now, though I can scarcely believe it myself, I can move as I please. Not that I could ever truly repay you, but I would like you to have this, by way of thanks. A token though it is.
Mmm. Dziedzictwo nosiciela protezy.
I'm considering leaving. On a journey, with the needle buried in my flesh. I've started to recall, but dimly, my destiny. It's all thanks to you. My name is Millicent. I pray fate permits us meet again. I'm considering leaving, with the needle buried in my destiny.
Okej. Ponownie odświeżyłem i zniknęła. Czyżbym teraz musiał wrócić do tego... Mm, Garłego?
E, dokładnie.
Okej, a więc widzimy się ponownie u niego. No dobra, czas ponownie porozmawiać z... Ej, czemu nie mogę otworzyć? Coś mnie dalej widzi. E, z tym Grołym? E, ej, wait, gdzie... Co? Gdzie on? A teraz ona tutaj... Dobra. No witaj ponownie. Ej, czekaj. Czy ona wcześniej już nie miała ręki?
E, tak, bo przecież czaszka to jest...
Tak, zgniliz... No tak, nie zwróciłem wcześniej na to uwagi, że nie miała tej ręki. Przez szkarłatą zgniliznę, okej. Okej, no to...
Oh, hello again. Something about this place felt familiar to me, so I decided to pay a visit, hoping to find someone here, but I've only found emptiness.
Mm.
Perhaps before my departure, I needed someone to say farewell to. Well, never mind that. I must focus on my journey, for which I have you to thank. I must stay strong. Well, I must focus, I must.
Mhm.
Czyli co, czyżby dziadzio był tylko jakąś zjawą, albo po prostu się ulotnił, jak tylko mu uzdrowiłem? Dziwne.
Teraz odśwież świat i wróć do tego miejsca.
No dobra, to zaraz się widzimy. No okej, a więc co teraz czeka mnie w shopie Gowreya? Gowrey? O, znowu... Co? Znowu ty się pojawiłeś? Ja pierdzielę. Czemuś wcześniej zniknął, co? Dziadu jeden.
Thank you kindly for giving the needle to Millicent. Now she too can begin her journey and stare her fate straight in the eye. You've been a saint through and through. As thanks, I vow to impart to you my knowledge of the lost sorceries of the Selians, descendants of the Eternal.
A, uczy maski z kamiennej. Aha, czyli mogę od niego wykupić dwa zaklęcia. Z chęcią, mówiąc szczerze. Ja sobie od razu nabędę. O.
Oh, you noticed, did you? Indeed, Millicent did visit this hovel of a home. It seems the memories eaten away by the rotting sickness yet remain, but faintly. However, she has no need of me anymore. No, she must embark on her journey and stare her fate in the eye. I mustn't impede. As I've aged, I found the best way to age the young is to be forgotten.
Mhm. No dobra. Porozmawiałem sobie z Goreyem. Z Joerem. Gdzie sugerujesz, żebym teraz się udał?
Teraz? Myślę, że to już jest chyba czas na koniec odcinka.
Tak, ale... Tak, żeby już...
Teraz to może do kościoła możesz powrócić.
Kościół choroby. No dobra.
No to już chyba wszystko zostało zrobione.
Tak przynajmniej się na razie wydaje. Ale co się wydarzy w następnym odcinku oraz gdzie dotrzemy i z kim będziemy walczyć, to zobaczycie już w kolejnym. Moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, gdzie zawędrujemy właśnie w trakcie następnego odcinka, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią oraz oczywiście Śledźcie także na bieżąco pozostałe serie Zagrajmy, które prowadzę na swoim kanale, a także nie zapomnijcie o tych, które już opublikowałem. A także zachęcam do przejrzenia serii poradników Warframe, gdyż gra cały czas prężnie się rozwija, regularnie są dodawane nowe aktualizacje, więc warto być na bieżąco z tym, co, jak, gdzie i kiedy. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!